Zastanawiałaś się kiedyś, co sprawia, że tak wiele osób cierpi na problemy jelitowe i to w dodatku takie, których przyczyny nie są widoczne w diagnostyce? Ogromną rolę odgrywa tutaj mikrobiota jelitowa, a jest wiele czynników, które mogą mieć negatywny wpływ na nasze bakterie jelitowe i prowadzić do zaburzeń różnorodności. Także dzisiaj chciałabym Ci o nich opowiedzieć, a ten materiał powstał we współpracy z SANPROBI, polskim producentem wysokiej jakości probiotyków, ale także pionierem badań nad mikrobiotą jelitową w Polsce. Jest to już kolejny film edukacyjny, który powstał we współpracy z SANPROBI na temat związany z naszymi jelitami, z naszym układem pokarmowym. Ostatnio mówiłam o najczęstszych przyczynach wzdęć i tym, jak sobie z nimi radzić. Wcześniej o takich składnikach, które pomagają nam odbudować i zapewnić taką zdrową, różnorodną mikrobiotę jelitową. Także koniecznie też zachęcam Ciebie później do obejrzenia tego filmu, no bo jak teraz posłuchasz sobie o tym, co może wpływać na nią niekorzystnie, to dobrze byłoby też wiedzieć, jak zatrzymać te niekorzystne działania, te niekorzystne czynniki, jak je odwrócić i jak sobie tą mikrobiotę tak na co dzień można wspierać. Także zapraszam serdecznie, a dzisiaj mówimy o tym, co nam na mikrobiotę wpływa niekorzystnie. I te pierwsze elementy, o których opowiem, myślę, że są takimi bardziej znanymi, natomiast później opowiadam też o tych, które mogą Ciebie bardziej zaskoczyć. Także zapraszam do odsłuchania do końca. I takim pierwszym czynnikiem, który może zaburzyć nam równowagę w mikrobiocie, jest antybiotykoterapia. I tutaj myślę, że każdy sobie zdaje z tego sprawę, że biorąc antybiotyk, trzeba też przyjmować probiotyki, żeby zapobiec takim skutkom ubocznym związanym z antybiotykami, ale też żeby dostarczyć sobie właśnie tych korzystnych bakterii, żeby one oddziaływały na nasze środowisko jelit. Tylko że mimo tego, że to jest takie rutynowe i że zawsze z tym antybiotykiem lekarz przepisuje też probiotyk, to widzę nadal, że część osób trochę macha na to ręką i albo tak czasem bierze ten probiotyk, czasem nie bierze, albo bierze przez kilka dni, a później już nie kończy nawet tego opakowania zgodnie z zaleceniami. A takie wskazania mówią o tym, że korzystne może być nie tylko przyjmowanie probiotyku na czas przyjmowania antybiotyku, ale też wydłużenie tego o tydzień, dwa tygodnie, a niektórzy mówią nawet jeszcze o kilku tygodniach. A zwłaszcza jeżeli jest taka sytuacja, że ta antybiotyka powtarza się w czasie, dosyć często jest z jakiegoś powodu konieczne kilkukrotne przyjmowanie antybiotyku, to szczególnie wtedy trzeba zadbać bardzo mocno o to, żeby odbudowywać dobrą mikrobiotę w międzyczasie. Ale nie tylko antybiotyki wpływają negatywnie na, nasze, na naszą mikrobiotę, ponieważ również inne leki mogą mieć takie działanie. I tutaj z takich najpopularniejszych na pewno chciałabym powiedzieć o inhibitorach pompy protonowej, czyli lekach stosowanych popularnie na refluks.
ale również cytostatyki albo preparaty z żelazem, które również mogą wpływać nam na zaburzenia mikrobioty jelitowej. W dużych ilościach, jeśli to żelazo jest przyjmowane, to ono często prowadzi do jakiegoś dyskomfortu czy zaparć i też tutaj przyjmowanie jednocześnie probiotyku może być pomocne, żeby zapobiec temu, tym skutkom ubocznym i część lekarzy też już o tym od razu mówi, przepisując te, te leki, preparaty z żelazem. Także zwłaszcza jeżeli przyjmujesz jakieś leki przewlekle, na choroby przewlekłe, przyjmujesz coś codziennie, warto sobie sprawdzić, jak ten lek wpływa na mikrobiotę jelitową. Jeżeli jest taki, takie ryzyko negatywnego wpływu na jelita, to jest dla Ciebie informacja, żeby zadbać po prostu lepiej o te czynniki odżywiające mikrobiotę jelitową, żeby zapobiec ewentualnym skutkom ubocznym i wspierać swoje jelita już tak profilaktycznie, nie czekając, aż jakieś problemy zaczną się rozwijać. Kolejnym mega ważnym czynnikiem, o którego szkodliwości dobrze wiemy, ale myślę, że możesz nie zdawać sobie sprawy, że on wpływa też tak szkodliwie na naszą mikrobiotę jelitową i są to używki, czyli te najpopularniejsze papierosy i alkohol, które również mogą prowadzić do um, zmian w mikrobiocie jelitowej, ale także zanieczyszczenia, zanieczyszczenia powietrza czy zanieczyszczenia żywności, takie jak pozostałości metali ciężkich czy pozostałości pestycydów. I tutaj ja tego nie mówię, żebyś w jakikolwiek sposób bała się żywności, która jest zdrową żywnością, tak jak na przykład właśnie tłuste ryby morskie, czy warzywa, czy owoce, ponieważ przez to, że jest tak dużo straszenia na różne tematy w internecie, dochodzi później do takich absurdów, że słyszę od osób, z którymi rozmawiam, że boją się właśnie tych pestycydów w, w warzywach, w owocach, czy boją się jeść tłuste ryby morskie, bo przecież mają one metale ciężkie, ale nadal jedzą praktycznie codziennie słodycze, piją słodkie napoje, piją alkohol, czy nawet palą papierosy i tutaj im to jakoś tak nie przeszkadza, a w tej żywności boją się po prostu, że dostarczą sobie zbyt dużo jakichś toksycznych składników, co jest po prostu właśnie takim absurdem, bo jest dużo in, taki alkohol, słodycze, przetworzone jedzenie czy papierosy, to są dużo, dużo gorsze czynniki, które mają znacznie gorszy wpływ na cały nasz organizm, nie tylko na mikrobiotę jelitową, a takie zanieczyszczenia żywności, gdzie mamy też informacje o tym, w jakim stopniu ta żywność jest zanieczyszczona. Oczywiście nie jest to stuprocentowa wiedza, natomiast mamy taką informację, wiemy, że w pewnych ilościach one są gdzieś tam przez nasz organizm tolerowane w nadmiarze są problematyczne. Wiemy, że możemy je ograniczać w jakiś sposób, na przykład myjąc dokładnie warzywa czy owoce, możemy ograniczyć gdzieś tam te pozostałości pestycydów, które pozostają głównie na ich skórce na przykład. Czy w przypadku ryb, które mogą mieć te metale ciężkie, nie jemy ich codziennie, tylko jemy je gdzieś tam na te dwa razy w tygodniu na przykład, żeby dostarczyć sobie te kwasy tłuszczowe omega trzy i badania pokazują, że większe są tego korzyści niż te um, ryzyko związane z ewentualnym zanieczyszczeniem. Także to już tak trochę wchodząc na osobny temat, ale najważniejsze to, co chcę Ci tutaj powiedzieć, to, że są właśnie te czynniki, które będą wpływać na nasze zdrowie, na naszą mikrobiotę jelitową i nie tylko, gdzieś tam negatywnie i na wiele z nich po prostu też nie mamy wpływu, po prostu one są, ale to, co jest ważne, to takie proaktywne podejście i skupianie się na tym, co ja mogę zrobić, żeby te czynniki, zmniejszyć ich szkodliwość dla mnie, żeby odbudować tą mikrobiotę, która z różnych przyczyn może dostawać w kość, mogą, mogą być różne czynniki, które ją zaburzają, zamiast ubolewać nad tym, że one się pojawiają. Takie jest moje zdanie. Daj znać, co Ty o tym myślisz i jakie jest Twoje podejście. A tymczasem przejdźmy do kolejnego elementu, którym jest właśnie wspomniany już cukier. Cukier w dużych ilościach również będzie prowadził do zmian w mikrobiocie jelitowej, szczególnie z tego względu, że cukrem karmią się takie bakterie, które mają bardziej prozapalne działanie, których nie chcemy, żeby one dominowały w naszym, w naszym układzie pokarmowym, tak to ujmę. Bo te bakterie, na których najbardziej nam zależy, te dobre dla nas bakterie, one głównie karmią się błonnikiem, polisacharydami z węglowodanów złożonych, a cukrem karmią się te, których właśnie, tak jak powiedziałam, nie chcemy. Jeżeli w diecie jest bardzo dużo cukru, a mało błonnika, mało warzyw, mało węglowodanów złożonych, to karmimy te bakterie, które mają niezbyt dobry na nas wpływ, zamiast tych, na których, które mają bardzo korzystne działanie. Później też może to prowadzić do zmiany, utraty tolerancji gdzieś tam na niektóre produkty, czy jak zjemy nagle coś zdrowego, zaczynamy jeść zdrowiej, to wtedy zauważamy dyskomfort, bo gdzieś tam ta mikrobiota nie radzi sobie z przerabianiem tych, tych składników, które jej dostarczamy i o tym mówiłam właśnie w tym poprzednim filmie na temat wzdęć. Także to odbudowywanie wtedy takiej zubożałej mikrobioty jelitowej to też jest proces, ale to można zrobić właśnie poprzez włączanie do diety takich odżywczych produktów. I ostatni element, o którym chcę jeszcze tutaj powiedzieć i który często obserwuję, współpracując z różnymi osobami, to jest po prostu taka monotonna dieta. I myślę, że każdy z nas tak ma, że mamy swoje ulubione produkty, mamy swoje ulubione przepisy, jakieś śniadania, obiady, kolacje i generalnie jemy mniej więcej cały czas to samo. Od czasu do czasu pojawia się coś nowego, jakiś eksperyment, ale w takiej codziennej bieżączce to po prostu jemy na ogół te same produkty w kółko w różnych konfiguracjach. I to sprawia, że nasza mikrobiota jelitowa dostaje bardzo ograniczony taki materiał genetyczny, a jest on potrzebny właśnie do tego, żeby też rozbudowywać tą różnorodność mikrobioty, bo chyba nie, nie wspomniałam o tym, ale jest to taki właśnie jeden z wyznaczników zdrowej, silnej mikrobioty jelitowej, ta jej różnorodność. Także jak to możemy robić? Dostarczając dużo różnych warzyw, owoców, orzechów, kasz, czyli tych produktów roślinnych. Jeżeli jemy ich mało, jeżeli jemy tylko w kółko te same produkty, to ten materiał do rozwoju mikrobioty też jest ograniczony i to nie wpływa na nią korzystnie, może też właśnie powodować później takie zmniejszenie tolerancji na jakieś różne nowe produkty, których, których nasza mikrobiota też nie zna i ma później trudności na przykład z ich trawieniem. Także to jest też ważne, żeby odbudowując, chcąc odbudować taką zdrową, silną mikrobiotę, żeby włączać też do diety nowe produkty, żeby dostarczać różnego rodzaju materiał. To nie tylko wpływa dobrze na naszą mikrobiotę, ale też pozwala dostarczyć sobie więcej różnorodnych składników mineralnych, witamin, których też każdy składnik, każdy orzech, czy owoc, czy warzywo ma swój unikatowy taki skład pod kątem witamin, składników mineralnych, pod kątem składników przeciwzapalnych i im bardziej różnorodna jest ta nasza dieta, tym więcej tego dobrego sobie dostarczamy i tym mniejsze mamy też gdzieś tam narażenie na, kum- na akumulowanie się tych potencjalnie szkodliwych składników, o których też wcześniej wspominałam. Także to już chyba mówiłam bardzo dużo razy, więc jeżeli oglądasz mnie od dłuższego czasu, to już na pewno to słyszałaś, ale ta różnorodność diety to jest też bardzo ważny czynnik w ogóle dla utrzymania zdrowia. Okej, na dzisiaj to już wszystko. Daj mi koniecznie znać, który z elementów, które tutaj powiedziałam, Cię zaskoczył, co było dla Ciebie nowością, a może już wszystko było Ci dobrze znane. To, do czego zawsze zachęcam na koniec filmu, to nie wyłączaj go od tak, ale zastanów się, jaką jedną rzecz możesz sobie wziąć z tego filmu dla siebie i wprowadzić ją, żeby zadbać o swoje zdrowie. Napisz w komentarzu, co wybierasz i na co postarasz się zwrócić uwagę. I też pamiętaj o tym, żeby w ramach tych czynników, na które masz wpływ, jak na przykład ilość jedzenia słodyczy, czy słodzików, czy używki, żeby tam faktycznie zadziałać aktywnie, Ale jeśli są takie elementy, na które nie masz wpływu, no bo jeżeli potrzebujesz przyjmować jakieś leki czy antybiotyki, to nie możesz przecież od tak z nich zrezygnować lub na zanieczyszczenie na przykład żywności też nie mamy takiego wpływu, więc wtedy na tym się po prostu nie skupiaj, wtedy skup się tak proaktywnie na tym, co możesz zrobić, żeby zmniejszyć ich ewentualny negatywny wpływ na swoje zdrowie i w tym celu możesz zajrzeć do filmu na temat tego, jak odbudować mikrobiotę jelit, albo do innych moich filmów. Zapraszam serdecznie do oglądania i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!